Vanessa Aleksander 12 lat temu wyglądała zupełnie inaczej. Archiwalne zdjęcia obiegły sieć. Zwycięstwo w Tańcu z Gwiazdami zapewniło Vanessie Aleksander ogromną popularność. Internauci zaczęli szukać jej archiwalnych zdjęć i szybko odkryli, jak bardzo zmieniła się przez lata. Zaskakujące zwycięstwo w Tańcu z Gwiazdami sprawiło, że o Vanessie Aleksander zrobiło się głośno w całej Polsce. Choć nie była wymieniana w gronie głównych faworytów, to właśnie ona w 2024 roku sięgnęła po kryształową kulę, pokonując m.in. Julię Żugaj i Macieja Zakościelnego. Wygrana w programie przełożyła się na ogromne zainteresowanie jej osobą. Fani zaczęli przeglądać archiwalne zdjęcia aktorki w mediach społecznościowych i dotarli do fotografii sprzed lat. Jak bardzo się zmieniła? Vanessa Aleksander 12 lat temu wyglądała zupełnie inaczej. Zobaczcie archiwalne zdjęcia zwyciężczyni Tańca z Gwiazdami. Na kadrach z 2013 roku Vanessa Aleksander wygląda zupełnie inaczej niż dziś, miała dłuższe włosy i naturalny, ciemniejszy kolor. Wówczas była szatynką, co sprawiało, że jeszcze bardziej przypominała swoją mamę, Renatę, łyżwiarkę figurową i byłą jurorkę programu Gwiazdy tańczą na lodzie. Zdjęcia Vanessy Aleksander sprzed 12 lat zobaczycie w naszej galerii. Jak się okazuje, Vanessa odziedziczyła po mamie. Zobacz, Aleksander ma popularną mamę. Widzowie dobrze ją znają z innego programu, także pasję do sportu. Jako nastolatka chętnie spędzała czas na lodowisku, czym pochwaliła się w mediach społecznościowych. Mimo młodego wieku miała już wtedy za sobą aktorski debiut. W wieku 13 lat wystąpiła w spektaklu Świat Bastiana w Teatrze Rampa. Jej zawodowa droga nabierała tempa. W 2014 roku po raz pierwszy pojawiła się w produkcji telewizyjnej, występując w serialu Ojciec Mateusz w 145 odcinku pod tytułem Kurtka. W 2020 roku ukończyła Warszawską Akademię Teatralną, a niedługo później została zaangażowana przez Jana Komasę do filmu Sala Samobójców. Hejter. Obecnie jest także jedną z głównych aktorek w serialu The Office. Plac. Vanessa Aleksander po finale Tańca z Gwiazdami przeżywała bardzo trudne chwile. Choć to ona wygrała ostatnią edycję programu, emocje nie opadły wraz z zejściem z parkietu.
Tuż po ogłoszeniu wyników Aleksander nie była jednak w stanie rozmawiać z mediami, zasłabła i potrzebowała pomocy medycznej. Dopiero tydzień później pojawiła się w programie Halo tu Polsat, gdzie opowiedziała, jak wygląda jej codzienność po zakończeniu intensywnych treningów. Towarzyszyło jej poczucie pustki. Najtrudniejsze okazało się rozstanie z tanecznym partnerem, z którym przez 4 miesiące widywała się codziennie. Po finale odwiedziła ją mama, która pomogła jej uporać się z kwiatami i prezentami oraz udzieliła emocjonalnego wsparcia. Jak do mnie dotarło, że to jest pierwszy dzień po 4 miesiącach, kiedy nie będę widziała Michała, to się popłakałam, wyznała Vanessa Aleksander. Myślnik. Więc moja mama nagrała mnie z ukrycia i wysłała to Michasowi, dodała.